Ale co się ostatnimi czasy wydarzyło? Spójrzcie. Wszędzie, wszędzie są świderki. Widać, widać tu świderki. Trochę woda mętna, bo niedawno było karmienie. Patrzcie, ile tam jest na filtrze. Musiały się niedawno wykluć. Także moje helenki, których rzadko widuję, ale od czasu do czasu widuję, będą miały co jeść przez najbliższe dni i tygodnie. Gdzieś tu ostatnio widziałem jedną, już się schowała. Także było ok, nie widziałem żadnych świderków. Musiała po prostu być jakieś, ktoś tam złożył jajeczka i po prostu, wiecie, jak to ktoś składa jajeczka, no to nie jest 2, 3, tylko jest setka. No i właśnie możecie to w tym momencie zauważyć, że tego jest dużo. O, tam jest dość duży świderek, idzie po rurce do góry. Także niedługo zobaczymy helenki, które wychodzą i będą się nimi zajmować. Popatrzcie, tu też są świderki, dość sporo się rusza. Także helenki, działajcie, działajcie. Ogólnie to tam falisty, jak mówię, będzie sobie rósł. Tutaj przycinam dość często i wbijam je z powrotem w ziemię, także tutaj coraz gęściej się robi tych roślinek, bardzo dobrze rosną, także jestem z nich zadowolony. Mogą się zrobić krzaki. Zmieniłem światło i od razu zauważyłem więcej glonów, tak zielonych. Zobaczcie na gębie, tam już się robią zielone glony. Także no, ze światła jestem zadowolony, ale po zmianie światła, co się pojawiło, światło się świeci 12 godzin dziennie. Zaczęły powracać krasnorosty na korzeniu, także zmniejszyłem troszeczkę dawkowanie odżywki. Zobaczymy, czy coś to zmieni i zmniejszę trochę światło z 12 na 10 godzin, tam jest chyba opcja, bo mam światło z timerem wbudowanym, także na 10 godzin zostanie zmienione i zobaczymy, jak to po prostu wszystko zareaguje. Ogólnie jestem zadowolony. Staram się większą podmiankę, około 30% zrobić raz na 2 tygodnie. Jak mam czas co tydzień odlać 30 litrów, to odlewam 30 litrów i po prostu nawet się nie bawię w to, czy więcej, czy mniej. Jest wiadro 30-litrowe, odlewam i wlewam świeżej, a co 2 tygodnie staram się zrobić podmiankę dwóch takich wiader. Także zobaczcie tutaj, nie wiem, czy zobaczcie glony. Glony się pojawiają, także jest. Niektórzy mówią, o glony to źle, coś tam źle prowadzi. Ja uważam, że glony niekoniecznie źle prowadzę, no po prostu trzeba dostosować troszeczkę mniej światła, więcej światła, może jest woda cieplejsza, lato jest gorąco, także się pojawiają. Wiem, że jak są glony, no to znaczy, że wszystko pięknie, <coughs> sorki, ładnie funkcjonuje w środku.
Może być tylko po prostu za dużo światła, ale jest ekosystem dobrze, dobrze rozwinięty. Nie przejmuję się tymi glonami, wyciągniemy je, krewetki je zjedzą, no tylko mówię, obetniemy troszeczkę światło i zobaczymy, co się wydarzy. No dobra, no taki update'cik, tyle się wydarzyło w ostatnim czasie, co tam widzicie w moich filmiczkach i zapraszam na następny film. A, jeszcze jedno mam do Was pytanie, jak dotrwaliście do końca. Myślę po prostu, bo mi ostatnio padło gurami tutaj, nie wiem z jakiej przyczyny, nie było po prostu chore, nie zauważyłem żadnych oznak, nie wiem, że padnie, po prostu nie przeżyło. Następnego jednego dnia się obudziliśmy i gurami już pływało do góry brzuchem, jak można tak powiedzieć. Zastanawiam się, czy nie mógłbym tu wpuścić skalarów. Powiedzcie, co myślicie na ten temat. Czy nadawałyby się tu 2, 3 skalary, a może jeden? No nie wiem. Rzućcie w komentarzu, nigdy nie wiem, nie prowadziłem skalarów, nie mam zielonego pojęcia, czy one by się do moich rybek tutaj nadawały. Także rzućcie komentarz i widzimy się w następnym filmiku. Dzięki za oglądanie.